Cześć! W tym materiale zaprezentuję Wam, jak kupić dobry i tani samochód w cenie dużo niższej niż giełdowa. Bohaterką mojego materiału będzie typowo miejskie auto, jakim jest Fiesta szóstej generacji. Budżet, jaki założyłem na kupno auta, to 6000 zł. Rok produkcji od 2006 do 2010. Przebieg maksymalnie 150 tysięcy km. Warunkiem koniecznym jest to, aby auto było napędzane silnikiem benzynowym. Przeglądając oferty giełdowe Fiest z powyższymi wymaganiami, kwota, którą założyliśmy, nie wystarczy na zadbany egzemplarz. Ceny takich aut wahają się w granicach od 8 do nawet 11 tysięcy złotych. Zatem co zrobić, aby taką Fiestę kupić za 6 tysięcy? Na pierwszy rzut oka wydaje się to nierealne. Dlatego musimy zdecydować się na auto delikatnie uszkodzone, które naprawimy własnymi siłami. Do tego celu wystarczą podstawowe znajomości budowy samochodu, trochę wolnego czasu oraz podręczny zestaw narzędzi majsterkowicza. Skąd zatem takie auto wyczarować? Są na to dwa sposoby. Albo sami udajemy się za granicę i poszukujemy auta na własną rękę. Wiąże się to z dodatkowymi kosztami oraz stratą czasu. Druga opcja, korzystamy z usług profesjonalistów, którzy takie auta przywożą w celu dalszej sprzedaży, jednak sami ich nie naprawiają. Wówczas mamy pewność, co kupujemy i jak będzie wyglądać naprawa. W tym przypadku została wybrana opcja druga i zacząłem poszukiwania na popularnych portalach ogłoszeniowych. Udało się znaleźć naszą bohaterkę dość szybko. Jeżeli znajdziemy satysfakcjonującą ofertę, musimy działać dość szybko, aby ktoś nas nie wyprzedził. Tutaj pozdrowienia dla pana Dawida z okolic Wrocławia, który okazał się rzetelną firmą i pełnym profesjonalizmem. Zacznijmy od tego, że auto udało się kupić za 3,5 tysiąca złotych. W cenie była opłacona akcyza oraz sprzedawca wystawił fakturę VAT marża, która zwalnia nas z opłaty skarbowej. Dzięki temu zaoszczędziliśmy około 300 zł. Auto jest wyposażone w silnik benzynowy 1.4 o mocy 80 koni z przebiegiem zaledwie 107 tysięcy kilometrów, który jest oryginalny i został zweryfikowany po numerze VIN. Na co musimy zwrócić uwagę przy kupnie uszkodzonego auta? Elementy konstrukcyjne auta nie mogą być uszkodzone. Chodzi tu głównie o podłużnice, gdyż jeśli one będą uszkodzone, sami sobie z ich naprawą nie poradzimy i będziemy musieli odwiedzić profesjonalny warsztat blacharski, a to już generuje dodatkowe koszta.
Kolejnym elementem, na który musimy zwrócić uwagę, jest szyba czołowa. Wszelkie uszkodzenia będą podnosić koszty naprawy oraz świadczyć o odkształceniu karoserii. Koniecznie musimy zwrócić uwagę na układ jezdny pojazdu, czy na przykład koła znajdują się w prawidłowej pozycji. Jeśli ustawienie geometrii budzi nasze zastrzeżenie, lepiej taki egzemplarz od razu skreślić z listy. Warto również zwrócić uwagę na szczeliny pomiędzy elementami blacharskimi, takimi jak błotniki, drzwi. Każdy odchył świadczy o przesunięciu karoserii. Bardzo ważnym elementem są poduszki powietrzne. Jeśli auto ma je uszkodzone, od razu taki egzemplarz skreślamy z listy zakupowej. Oczywiście te elementy możemy również naprawić, jednak wiąże się to już z dość wysokimi kosztami. Jeżeli znajdziemy auto, które nas interesuje i dokonamy zakupu, naprawę zaczynamy od poszukiwania części. Warto tutaj wykazać się odrobiną cierpliwości i poszukać części w kolorze naszego pojazdu. Pozwoli nam to zaoszczędzić sporą sumę pieniędzy. Odejdą wtedy koszta związane z lakierowaniem uszkodzonych elementów. W przypadku naszej bohaterki koszty, jakie zostały poniesione do naprawy, kształtują się w następujący sposób. Zderzak z grillem 340 zł, lampa przednia lewa 150 zł, maska 250 zł, kompletny przedni pas wraz z chłodnicami 400 zł. Dodatkowe koszty, które zostały poniesione, to płyn chłodniczy 45 zł, olej silnikowy plus filtr 150 zł, napełnienie klimatyzacji 200 zł, paliwo wydane w celu poszukiwania części to 100 zł i koszty związane z rejestracją, czyli tłumaczenie dokumentów 150 zł, ubezpieczenie 370 zł, opłaty rejestracyjne w Wydziale Komunikacji 256 zł oraz przegląd 100 zł. Sumarycznie za auto zapłaciliśmy 3,5 tysiąca plus koszty części i opłat rejestracyjnych w wysokości 2511 zł. Budżet został uszczuplony o kwotę transportu w wysokości 200 zł. Łączny koszt auta gotowego do jazdy z wymienionym olejem oraz pełnymi opłatami na cały rok to 6200 zł. Nie pozostaje nam nic innego jak cieszyć się z osiągniętego celu oraz satysfakcji, że auto sami naprawiliśmy. Na zakończenie zaprezentuję, jak Fiestka prezentuje się po naprawie oraz jak przyspiesza do 100 km na godzinę.
Got up early, found something's missing. My only name. No one else sees, but I got stuck. And soon forever came. Stop pushing on for just a second. Then nothing's changed. Who am I this time? Where's my name? Guess it crept away.
No one's calling for me at the door, and unpredictable won't bother anymore. And silently gets harder to ignore. Look straight ahead, there's nothing left to see. What's done is done, this life has got its hold on me. Just let it go. What now can never be. I forgot that I might see so many beautiful things. I forgot that I might need to find out what life could be. So many, so many beautiful things.
Na zakończenie chciałbym dodać, że już niedługo pojawi się film opisujący krok po kroku, jak Fiestka została naprawiona.
Take this happy ending away. All the same,
Dziękuję za Waszą uwagę i proszę o subskrypcję.
I won't waste this simplicity. Possibility. Get me up, wake me up, game.